Gdyby zadano pytanie przechodniowi, czy lubi historie alternatywne, to podejrzewam, że 99, może 95% odpowiedziałoby, iż uwielbia. O dziwo również sami historycy wzbraniają się, aby zadawać pytania, co by było, gdyby, to często mówią wręcz, że są takie zdarzenia, które wręcz prowokują do zadawania takich pytań. Przyznam się szczerze, że w przeszłości zaczytywałem się książkami Waldemara Łysiaka o Napoleonie, Cesarski Poker, wiele, wiele innych pozycji, ale Cesarski Poker chyba najbardziej był przeze mnie sczytywany. To będąc właśnie w tym momencie wielbicielem książek Łysiaka, nigdy nie zadawałem sobie pytania, co by było, gdyby na przykład Napoleon Bonaparte zetknął się z którymś z polskich mężów stanu z przyszłości. Ja sobie to pytanie nie zadawałem, a okazuje się, że są tacy, którzy takie pytania zadają i to czynią z wielkim powodzeniem. O kim mowa? Ano mowa o Marcinie Ciszewskim, który już wielokrotnie przenosił nas w różne rejony naszej historii, który powodował zainteresowanie, zaciekawienie, zaskoczenie wręcz, zestawiając pewne fakty z naszej historii i zderzając je ze sobą. Przypomnę przeniesienie na przykład oddziału Wojska Polskiego do września 1939 roku, czy na przykład do czasów Powstania Warszawskiego. W tym momencie Marcin Ciszewski porzuca naszą teraźniejszość, nasze czasy i robi woltę jeszcze bardziej zaskakującą, bowiem zadaje nam pytanie, co by było, gdyby Polacy żyjący w 1938 roku nagle mogli mieć możliwość cofnięcia się w swoją przeszłość, czyli tak naprawdę też w naszą przeszłość. I zadaje pytanie, co by było, gdyby Piłsudski miał możliwość spotkać się z Napoleonem Bonaparte. Zaskoczyło mnie nie tylko to pytanie, ale również to, do jakiego momentu i jak głęboko Marcin Ciszewski cofa właśnie wojska Piłsudskiego, bo tu od razu powiem, że nie tylko Piłsudski jest przenoszony w przeszłość, ale czy sam się przenosi w przeszłość, bo tak trzeba to nazwać, ale zaskakuje mnie to, iż Marcin Ciszewski nie przenosi Polaków z 1938 roku, nie wiem, do czasów na przykład 1812 roku, czyli tuż przed wyprawą na Moskwę, ale przenosi ich do momentu najbardziej chyba takiego, i szukam słowa, Niedrażliwego, takiego decydującego o całej historii Europy, czyli do bitwy pod Lipskiem. Przenosi Piłsudskiego z oddziałem wojska do ostatnich dni bitwy pod Kurskiem, do tych decydującego dnia bitwy pod Kurskiem i zadaje pytanie, co by było gdyby. Okazuje się, że jest to pytanie na tyle intrygujące, że w momencie, kiedy usiadłem do książki, to wstałem dopiero, kiedy tą książkę skończyłem. Jak ją się czyta? Czyta ją się genialnie. Czyta się bardzo dobrze, czyta się z wypiekami na twarzy, ciągle zadając pytanie, a dlaczego nie? Och, dobrze by było, gdyby tak było i innego typu pytania, czy nawet generuje człowiek sam w swojej głowie odpowiedzi, to czuję pewien niedosyt. Dlaczego? Dlatego, że w pewnym momencie odniosłem wrażenie, iż Marcin Ciszewski, jakby tu powiedzieć tak, żeby oddać pełnię, troszeczkę odniosłem wrażenie, że przestraszył się tego tematu. Może stwierdził, że będzie to zbyt, czy jeśli zacznie to bardziej rozwijać, to nie skończy tylko na jednej pozycji, może ma jakieś inne plany, aczkolwiek mam wrażenie, że w pewnym momencie nastąpiło takie ścięcie, obcięcie skrzydeł właśnie samej powieści. Nie odbija się to zbyt na wartości całej książki, ale ja bym chciał więcej. Powiem szczerze, że w pewnym momencie tak czułem niedosyt. Czułem niedosyt czytając książkę, chociaż był to taki niedosyt, powiedzmy, takiego łakomczucha, który ma ucztę przed sobą, ma wszystko, o czym mógłby pomarzyć, ale jeszcze chciałby na przykład, nie wiem, przysłowiowej truskawki na torcie. Chciałby jeszcze jakiegoś dodatku, czegoś, co by go jeszcze bardziej zaskoczyło, chociaż i tak, i tak jesteśmy zaskakiwani na każdym kroku. Ja ze swojej strony bardzo Wam tą pozycję polecam, no i polecam Wam, abyście nie bali się mgły i wchodzili na most, który nagle się w niej pojawia.